Norton poleca. Frigo Care jest płynem czyszcząco-myjącym, oferowanym w formie spryskiwacza, nadającym się do lodówek, zamrażarek i chłodziarek wszelakiego typu. Posiada przekręcaną końcówkę, czyli klasyczne zabezpieczenie przed przypadkowym psiknięciem oraz w teorii przed użyciem przez dzieci. Ale jak dobrze wiemy, dzieci potrafią pokonać znacznie bardziej zmyślne zabezpieczenia. Jedna butelka ma w sobie aż dwieście pięćdziesiąt mililitrów płynu, co z kolei starcza na długi czas, nawet przy założeniu, gdy dość często sprzątamy w naszej lodówce. Bez problemu radzi sobie z zabrudzeniami i nieprzyjemnymi zapachami w naszej lodówce, czy to po rozlanym soku, malinach, czy też nawet po dość nieświeżej rybce, którą zapomnieliśmy wyrzucić. Do czyszczenia wystarczy nam szmateczka lub gąbka i oczywiście nasz płyn. Po przetarciu naszym płynem nie musimy, a nawet nie powinniśmy zmywać wodą, gdyż środek tworzy nietoksyczny płaszcz ochronny na powierzchni o dość przyjemnym, delikatnym zapachu. Dzięki temu zabiegowi wszelakie zabrudzenia będą w przyszłości łatwiej schodziły. Oczywiście przed użyciem pamiętajmy, by dobrze wstrząsnąć spryskiwaczem, by wszystkie składniki dobrze się wymieszały i by zapewnić jego maksymalną wydajność. North kropka p l. Wspieramy domowe naprawy.